W każdym zakątku naszej pracy, od serwerowni po magazyny, stabilne warunki klimatyczne są istotnym elementem ciągłości działania firmy. A co, jeśli moglibyśmy mieć na nie oko, bez względu na to, gdzie jesteśmy, dodatkowo otrzymując szybkie powiadomienia? Dziś chciałbym przedstawić Wam nasze narzędzie do monitorowania warunków klimatycznych C E MonitorApp. To oprogramowanie zarządzające umożliwia kontrolę środowiska w czasie rzeczywistym bez potrzeby inwestowania w kosztowny sprzęt i skomplikowaną konfigurację. Oprogramowanie to posiada wiele przydatnych funkcji. Wbudowany interfejs W W W na desktopie i urządzeniach mobilnych. C E MonitorApp oferuje również alarmy S M S i e-mail, powiadomienia push oraz wykresy, które pozwalają Wam na dogłębne analizowanie danych. Ponadto nasze narzędzie umożliwia integrację z kontrolerami różnych producentów, co gwarantuje większą elastyczność w monitorowaniu. Jednym z największych atutów C E MonitorApp są minimalne koszty. Nie musicie się martwić o wydatki na wirtualną maszynę, zapasowe zasilanie czy zewnętrzny modem G S M do alarmów S M S. Bezpieczeństwo Waszych danych to również nasz priorytet. C E MonitorApp oferuje opcjonalny Security Hub, który dodatkowo dba o bezpieczeństwo Waszych danych. Możecie być spokojni, że Wasze dane nie dostaną się w niepowołane ręce. Konfiguracja tego oprogramowania jest prosta i szybka. Wybieracie po prostu gotowe opcje z listy i już możecie śledzić warunki klimatyczne w Waszym środowisku. Nie czekajcie. Sprawdźcie, jak C E MonitorApp może zmienić Wasze środowisko pracy. Zarejestrujcie się na darmową wersję próbną już dziś i dołączcie do grona zadowolonych użytkowników.